Zróbcie suche łany. Następne, Krasowa, Krasowa, moi kochani, witamy was serdecznie również u nas na naszym święcie Disco Powiat w ramach Święta Chleba i 20. urodzin Powiatu Strzeleckiego. Samorząd to jest to, co rzeczywiście przed 20 laty zostało oficjalnie powołane do życia jako słowo, które wywodzi się z języka niemieckiego, mówiące o tym, żeby sami stanowić. I to się realizuje rzeczywiście u nas w Polsce od 20 lat, a szczególnie intensywnie w powiecie strzeleckim. Moi kochani, przed nami Sieroniowice się prezentują już przed wejściem na nasze stoisko, na nasze boisko, nasze miejsce spotkań. Za chwileczkę zobaczymy tą koronę, która rzeczywiście też na pewno jest, jak wszystkie pozostałe, rewelacyjnie przygotowana. Moi kochani, dobrze, moi kochani, ja proponuję, Sieroniowice, byście teraz zaczęli intensywnie machać, bo nagranie będzie szło w świat, do Warszawy, do Gdańska i do Niemiec. Tak, dziochy, kiwejcie, kiwejcie, bo to jest ważne. Sieroniowice, witamy serdecznie naszą młodzież, witamy odpowiedzialne osoby, również z pięknym bochenem chleba, który jest na pewno z tegorocznych zbóż. Witamy serdecznie. Piękna korona, moi kochani, różnorodna. Co tam macie na tej koronie za różne dzieła? O, ten mężczyzna na pewno wie, chyba że on tylko chodził i woda nosił do picia.
No zazwyczaj, nie?
Mężczyźni z reguły właśnie, kobiety ciężko pracują. Zespół Placówek Oświatowych w Leśnicy. My witamy serdecznie na zespół placówek, który zawsze się wspaniale prezentuje. Tym razem przygotowali wspaniałe kanapki. Zespół Szkół przy Domu Pomocy Społecznej w Zawadzkiem. Witamy Was bardzo serdecznie. Oklaski, tak jest dla nich. Rewelacyjnie się prezentują. Widać też przebrani. Ha, widzę, że jedyna pani tutaj w różowej, pięknej szacie. Zespół Szkół Specjalnych przy Domu Pomocy Społecznej w Kadłubie. Witamy serdecznie naszą młodzież, która zawsze się angażuje. Zapraszamy Was Państwo do namiotu. Tutaj podejście sobie również w to miejsce, w którym będziecie mogli Państwo dokładnie poobserwować to, co się dzisiaj będzie działo. Przed Państwem Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Zawadzkiem. Witamy serdecznie, zapraszamy. Szkolne Schronisko Młodzieżowe Góra Świętej Anny. Witamy Górę Świętej Anny, czyli Annaberg. Jak długo już to schronisko istnieje tam u Was?
To schronisko istnieje 41 lat. Zapraszamy wszystkich.
Każdy zawsze może przybyć.
Oczywiście wszyscy turyści i uczniowie, wszyscy.
Zapraszamy serdecznie do schroniska na Górę Świętej Anny. Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, tutaj ze Strzelec Opolskich, bardzo znana jednostka, która podlega starostwu powiatowemu, bardzo mocno się rozwijająca, współpracująca z szeregiem firm z tego regionu, firmy, które są zainteresowane wykwalifikowanymi pracownikami, dlatego też to sięganie właśnie do młodzieży już, po to, żeby właśnie zadbać sobie o właściwych pracowników. To, szanowni państwo, było to, co było związane z tym przemarszem, z tym korowodem, związanym z 10. już świętem chleba, które tym razem jest pod hasłem Disco Powiat. Jak państwo pamiętacie, starostwo już wielokrotnie różne hasła miało. Mieliśmy po góralsku, po bawarsku, mieliśmy przebojowy powiat, mieliśmy śląskie spadki westernowo, a dzisiaj mamy Disco Powiat. Dożynki to jest ten czas, gdzie dziękujemy Panu Bogu w pierwszej kolejności za płody, za to, że rzeczywiście, mimo że ta pogoda nie była najlepsza, było bardzo sucho, jednak nam pomógł, obdarzył nas wspaniałymi plonami, ale również włodarze, samorządowcy chcą właśnie to, co rolnicy przekazali, im właśnie również przekazać dalej, dzielić się razem z wami. 20 lat powiatu strzeleckiego, 10 lat święta chleba, wspaniała okazja, by razem spędzić czas. Jak na dzisiejsze wydarzenie przystało, przypomnę, że jest to wspólne dzieło Zarządu Powiatu Strzeleckiego, pana Józefa Swaczyny, Waldemara Gajdy, Janusza Żyłkę oraz Centrum Powiatowego Centrum Kultury w Strzelcach Opolskich, pani dyrektor Joanny Popów-Bogdoł. Wielu wspaniałych ludzi wsparli to przedsięwzięcie. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie się działo, na pewno będzie interesująco. Ja teraz poproszę pana starostę Józefa Swaczynę o oficjalne powitanie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Witam bardzo serdecznie na 10. Święcie Chleba. Proszę Państwa, dziękuję za przybycie. Pogoda będzie do samego końca, temat mamy załatwiony, także nie ma żadnych, żadnych problemów. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam pana posła Ryszarda Gallę. Witamy bardzo serdecznie, panie pośle. Witamy bardzo serdecznie wicemarszałka województwa opolskiego, pana Romana Kolek. Witamy, proszę Państwa, radną wojewódzką, panią Edytę Gola. Bardzo serdecznie witamy, Edyto. Może ją ktoś nie pozna, ale ona rzeczywiście nazywa się Edyta Gola. Proszę Państwa, witamy samorządowców bardzo serdecznie. Witamy gospodarza tego miasta, Tadeusza Goca. Witamy bardzo serdecznie. Witamy kolegów, wójtów, burmistrzów, a więc wójta mojej Jemielnicy, pana Marcina Wycisło, burmistrza Ujazdu Huberta Ibroma. Witamy bardzo serdecznie. Proszę Państwa, witamy byłego posła, wieloletniego posła, bym to powiedział, ziemi strzeleckiej, nie tylko, pana Helmuta Paździora. Witamy bardzo.
Szanowni Państwo, witamy służby mundurowe, a więc witamy bardzo serdecznie komendanta Policji Państwowej Powiatowej, pana Entnickiego. Witamy bardzo serdecznie również pozostałe służby mundurowe, a więc Nadleśnictwo Zawadzkie, Nadleśniczego Furmańskiego. Witamy bardzo serdecznie i witamy również Nadleśnictwo Strzelce, rozumiem, jest panem Furmańskim. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, witam wszystkich radnych powiatu strzeleckiego z przewodniczącym Rady Powiatu, panem Stefanem Człapą. Witamy bardzo serdecznie. Witamy drugich wiceprzewodniczących, a więc Ryszarda Nocoń. Witamy. Witamy Stanisława Krawca. Witamy bardzo serdecznie. Widać go, tak jest, jest. Proszę Państwa, witamy również, żeby mi nic nie uciekło. Chyba dyrektorów jednostek organizacyjnych bardzo serdecznie witamy. Ja nie poznałem, ale ona...
Moi kochani, dzisiejsze wydarzenie to jest wspaniałe wydarzenie związane z dwudziestoleciem samorządności i samorządu tutejszego regionu. Jest z nami właśnie człowiek, który od wielu lat już w tym samorządzie na szczeblu wojewódzkim działa, pan wicemarszałek. Witamy pana serdecznie, panie wicemarszałku. Kilka słów z pana strony.
Kochani mieszkańcy powiatu strzeleckiego, wszyscy przybyli goście. Rzeczywiście 20 lat samorządności to kupę czasu. Staraliśmy się w tym czasie pokazać, jak samorząd jest skuteczny, jak może współdziałać. A jako że dzisiejsze święto to pewnego rodzaju już tradycja, 10 lat to bardzo dużo, a to święto chleba jest synonimem, odpowiednikiem tego, co obchodzimy na poziomie każdej gminy, dożynek gminnych. Jako że samorząd województwa opolskiego w tym roku postanowił uhonorować za każdym razem każde dożynki gminne i starostów dożynkowych uhonorować symbolicznymi prezentami. W tej tradycji nieco innej na ręce pana starosty Józefa Swaczynę chciałem przekazać symboliczny list gratulacyjny, podziękowanie za zaangażowanie na ręce rolników, bo było nie było święto chleba to także wymowny dzień związany z podsumowaniem roku pracy na roli. Wszystkiego dobrego dla wszystkich rolników, wszystkich zaangażowanych i wszystkich tych, którzy razem dzisiaj świętują, bawią się, bo uśmiech to zdrowie, radość jest nam do życia bardzo potrzebna. I symboliczne prezenty dla pana starosty. Myślę, że pan starosta jako dobry gospodarz odpowiednio zagospodaruje i podzieli się ze wszystkimi. Wszystkiego dobrego, panie starosto.
Ja widzę, panie starosto, że dostał pan butelkę wody święconej z góry Świętej Anny. Mam nadzieję, że potem pan podziękuje, podzieli się razem z nami. Moi kochani, nieprzypadkowo trzymam to jabłko tutaj. Ja dzisiaj przechodząc przez ten wspaniały teren, który jest naprawdę bardzo bogato zaopatrzony, trafiłem na odmianę, która się nazywa Gala. Gala, jabłko o tej odmianie. Zapytałem, czy to na cześć naszego pana posła. Ta pani powiedziała tak, na cześć pana posła Ryszarda Gali. Panie pośle, witamy pana serdecznie, zapraszamy również do nas. Ja panu przekazuję uroczyście to jabłko, niech pan się z nim degustuje i prosimy również o dwa zdania z pana strony. Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo za to jabłko. Zastanawiam się, czy to jest gala, czy galla. Jak myślicie? To jest jabłko, prawda? Bardzo dziękuję, panie Leonardzie. Szanowni państwo, panie starosto, chciałbym także przyłączyć się do życzeń przede wszystkim naszych rolników, bo jak wiecie państwo, to jest najważniejsza część naszego społeczeństwa. Rolnicy dają nam poczucie bezpieczeństwa, że głodni spać nie pójdziemy, że ten chleb zawsze jest na naszym stole. Za to wszystko wam serdeczny Bóg zapłać. A dzisiaj, panie starosto, na pana ręce z okazji 20-lecia samorządu, ja muszę powiedzieć, że chwilowo jestem w Warszawie, ale tak naprawdę zawsze jestem samorządowcem. I tutaj, i tam w Warszawie. Składam wam serdeczne podziękowanie za tych 20 lat pracy i życzę dalszych wielu, wielu sukcesów, aby samorząd na każdym szczeblu, czy to gminnym, powiatowym, wojewódzkim, rósł w siłę. Wszystkiego najlepszego i bawmy się dzisiaj.
Dziękuję serdecznie panu pośle, panie pośle. Moi kochani, pan Tadeusz Goc jest z nami, on reprezentuje właśnie tych wszystkich wójtów, burmistrzów skupionych w tym rejonie. Również panu chciałem prosić o dwa zdania. Prosimy bardzo.
Wielkie podziękowania dla Zarządu Powiatu Strzeleckiego za to, że od wielu lat to wspaniałe jesienne święto rolnicze przenosi do Strzeleckiego Parku. Życzę wszystkim mieszkańcom gminy Strzelce Opolskie, całego powiatu i wszystkim gościom wspaniałej zabawy, a nawet tych, których żeśmy nie zapraszali z akcjami wyborczymi, również ugościmy, poczęstujemy i nie wyrzucimy z tej imprezy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, panie Tadeuszu, za te wspaniałe słowa. Moi kochani, jak państwo widzicie, wiele osób zaangażowało się w to dzisiejsze wydarzenie. Nie tylko tutaj na szczeblu bezpośrednio związanym ze starostwem powiatowym, ale również na szczeblu gminnym. I dlatego też Starostwo Powiatowe, Zarząd Powiatu Strzeleckiego postanowił ufundować odpowiednie upominki i przekazać je przedstawicielom delegacji z poszczególnych gmin. I w takim wypadku proszę teraz o podchodzenie tutaj przed naszych szefów starostwa następujące osoby. Z gminy Izbicko, sołectwo Sprzęcice. Poprosimy o przedstawiciela sołectwa Sprzęcice z gminy Izbicko. Zapraszamy serdecznie. Jest z nami, witamy pana bardzo, bardzo serdecznie. I również oklaski dla pana za to wspaniałe przygotowanie tej korony.
Proszę zostać z nami do wspólnego zdjęcia z gminy Jemielnica, sołectwo Barut. Prosimy o przedstawicieli sołectwa Barut z gminy Jemielnica. Oklaski dla pani również. Dziękujemy serdecznie za wielki wkład i wielkie zaangażowanie w ideę przygotowania wspólnego 10. Święta Chleba. Z gminy Kolonowskie, sołectwo Spurok. Zapraszamy przedstawiciela sołectwa Spurok z gminy Kolonowskie. Witamy bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję również Państwu za zaangażowanie w przygotowanie dzisiejszego wydarzenia. Z gminy Strzelce Opolskie, sołectwo Mokre Łany, które stały się suche już, bo wyschło wszystko. Zapraszamy serdecznie, gmina Strzelce Opolskie, sołectwo Mokre Łany. Zapraszamy Pana do nas. Witamy również, dziękujemy bardzo serdecznie. Widzimy, że młodzież się cieszy, bo pojawiła się na naszej folii pokazującej dzisiejszych gości. Z gminy Ujazd, sołectwo Sieroniowice. Zapraszamy sołectwo Sieroniowice z gminy Ujazd. Dziękujemy serdecznie również Państwu za zaangażowanie w to dzisiejsze wydarzenie. Z gminy Zawadzkie, sołectwo Kielcza. Zapraszamy przedstawicieli sołectwa Kielcza do nas tutaj. Sołectwo Kielcza, prosimy uprzejmie, jest z nami przedstawiciel. Również Panu serdecznie dziękujemy w imieniu całego zarządu za Państwa wkład i zaangażowanie. I jeszcze mamy ostatnią gminę, gmina Leśnica, sołectwo Krasowa. Zapraszamy sołectwo Krasowa z gminy Leśnica. Dziękujemy serdecznie również Państwu za przygotowanie dzisiejszego wspaniałego wydarzenia. Ja myślę, że to 10. spotkanie przy Święcie Chleba przejdzie do tradycji, nie tylko z powodu tego, że to jest jubileuszowy 10., ale również połączone z 20-leciem istnienia powiatu strzeleckiego. Wspaniała okazja. Teraz moment, żeby zrobić wspólne zdjęcia. Prosimy zatem wszystkich Państwa do wspólnego zdjęcia. Osoby reprezentujące starostwo, osoby reprezentujące poszczególne gminy. Dziękujemy. Ja proszę o gromki aplauz dla nich, bo naprawdę to im zasługuje, to jest ich zasługa. Im zawdzięczamy, że dzisiejsze wspaniałe wydarzenie znów tutaj może wspólnie, tak jak pan starosta powiedział, odbyć się na terenie tego miasta w ramach powiatu strzeleckiego. Dziękujemy serdecznie. Moi kochani, dziękujemy teraz Państwu za ten udział w tej ceremonii. Przed Państwem bardzo bogaty program, który za chwileczkę będziemy realizowali tutaj na tutejszej scenie. Ja przypomnę tylko o niektórych wydarzeniach, a pierwsze wydarzenie jest wydarzeniem, w którym pan wicestarosta Waldemar Gajda ma swój wkład. Panie wicestarosto, od 6 lat mamy
Sama nagrywa. Jeszcze raz mi przejdzie, to ją młoda
Tak.
Ja jej teraz
Ja jej
Everybody wants to rule the world. Witajcie, strzelce! Wants to kiss the girl. Hello! That's the dream of the man. We will happen again. Zapraszamy bliżej! Everybody wants to be the best one. And everyone to see the goal. Chodźcie! Watching us all like a secret. Love it is a game you got to know. You're living in the most expensive places. Trophy cars and sometimes boats and planes. Zapraszamy! Chodźcie bliżej, kochani, zapraszamy gorąco. A zaczynamy oczywiście najnowszym naszym hitem. Everybody! Everybody wants to rule the world. Chodźcie, chodźcie! Wants to kiss the girls. That's the dream of the man. We will happen again. Everybody wants to rule the world. Wants to kiss the girls. That's the dream of the man. We will happen again. Money is what you get away for. It is what you always ask to own. After days in tension and I survivor. You meet status living in this town. The world is your little sweet playground. And you flying just to Paris, Tokyo. And it's money in your face forever. It is something what you love to show. Tell me Bliżej, zapraszamy! Everybody, wszyscy wants to do the work. Pięknie, chodźcie. Wants to kiss the girls. That's the dream of the man. We will happen again. Everybody wants to do the work. Wants to kiss the girls. That's the dream of the man. We will happen again. I tak jak w naszym teledysku Everybody, w tym momencie Mr. Saxo Beat. Zapraszamy pięknie bliżej nas. Everybody wants to rule the world. Wants to kiss the girls. That's the dream of the man. We will happen again. Everybody wants to rule the world. Wants to kiss the girls. That's the dream of the man. We will happen again. Everybody. Witajcie, kochani moi drodzy, bardzo serdecznie witam wszystkich. Słuchajcie, Powiatowe Święto Chleba, jest mi strasznie miło, że mogę w swoim mieście po raz pierwszy raz wystąpić.
Znowu to wiesz.
I dziękujemy serdecznie, moi kochani. 10. spotkanie przy Święcie Chleba. 20. urodziny Powiatu Strzeleckiego. Zarząd Powiatu Strzeleckiego Józef Swaczyna, Waldemar Gajda i Janusz Żyłka zaprosili Państwa na to, co najlepsze z okazji tego jubileuszu, na wspaniały program artystyczny, na spędzanie czasu dzisiaj tutaj w Strzelcach Opolskich. Dziękuję Wam serdecznie za udział w tym wspaniałym wydarzeniu. Powiat Disco, Disco Powiat to było dzisiejsze święto, to było dzisiejsze hasło. Dziękujemy Wam serdecznie, zapraszamy Was za rok. Dziękuję serdecznie, dobranoc, dobrej podróży. Leonard Malcharczyk, hej!